Dawno, dawno temu żył sobie stary tkacz, który miał trzech synów. Każdy z nich był pracowity i uczciwy, ale ich rodzina była bardzo biedna, więc chłopcy musieli opuścić dom, by zdobyć lepsze życie. Wyruszyli w świat, każdy szukając pracy, która pozwoliłaby im się utrzymać i pomóc ojcu. Najstarszy syn zatrudnił się u stolarza. Był pracowity i szybko nauczył się, jak pracować z drewnem, wycinać finezyjne wzory i tworzyć meble. Przez cały rok pracował ciężko, aż w końcu mistrz stolarz, zadowolony z jego wysiłków, postanowił wynagrodzić go w wyjątkowy sposób. Nie mogę cię hojnie nagrodzić pieniędzmi, ale dam ci coś cenniejszego, rzekł mistrz, podając mu drewniany stolik. To magiczny stolik. Wystarczy, że powiesz: stoliczku, nakryj się, a nakryje się on pięknymi obrusami, a na stole pojawi się najwspanialsza uczta, jaką sobie wymarzysz. Syn był zachwycony. Wracając do domu, zatrzymał się w gospodzie, by odpocząć. Tam, podekscytowany swoim skarbem, poprosił stoliczek o nakrycie, a przed nim natychmiast pojawiły się wykwintne potrawy, pieczone mięso, świeży chleb, owoce i słodkości. Zazdrosny gospodarz, widząc ten cud, wymyślił podstępny plan. Kiedy najstarszy syn zasnął, gospodarz podmienił magiczny stolik na zwykły, drewniany, niczym się nie wyróżniający. Następnego dnia niczego nieświadomy młodzieniec wrócił do domu i z dumą pokazał ojcu swój cudowny stoliczek. Niestety, kiedy wypowiedział zaklęcie „stoliczku, nakryj się”, nic się nie wydarzyło. Był załamany, a ojciec poczuł rozczarowanie, myśląc, że jego syn został oszukany. Średni syn również wyruszył w świat i zatrudnił się u młynarza. Pracował sumiennie, codziennie dźwigając worki mąki i pilnując, by ziarna były dobrze zmielone. Po roku pracy młynarz, zadowolony z jego poświęcenia, chciał go wynagrodzić. Podarował mu cudownego osiołka. Ten osiołek nie jest zwyczajny. Kiedy wypowiesz słowa osiołku, potrząśnij się, osiołek wytrzęsie z siebie złote monety. Syn, zadowolony z nagrody, wracał do domu, planując, jak bogactwo osiołka pomoże ojcu i jego braciom. Podobnie jak starszy brat, zatrzymał się w tej samej gospodzie. Tam, gdy osiołek zaczął potrząsać się i wypuszczać złote monety, gospodarz zrozumiał, że to zwierzę jest niezwykłe. Tej nocy, gdy chłopak zasnął, gospodarz podmienił osiołka na zwykłego, pozbawionego jakichkolwiek magicznych zdolności. Średni syn wrócił do domu i z radością zaprezentował osiołka przed ojcem. Kiedy jednak wypowiedział zaklęcie, osiołek tylko spojrzał na nich niewinnie i nic się nie wydarzyło. Ojciec był coraz bardziej zasmucony, myśląc, że jego synowie przynieśli mu tylko fałszywe nadzieje. Najmłodszy syn, chociaż początkowo był rozczarowany, że nie dostał czegoś tak wspaniałego jak stoliczek czy osiołek, postanowił wrócić do domu.
Po drodze również zatrzymał się w tej samej gospodzie i usłyszał historię o tym, jak dwóch jego braci zostało tam oszukanych. S cztery. Media Group. Group of people talking in an inn. Young man listening to a story in an inn. Worried young man hearing bad news. Stock a distribute equally. Ta laska jest zaczarowana. Gdy wypowiesz słowa kiju sam bij, kij sam obroni cię przed każdym, kto próbuje cię skrzywdzić lub oszukać. Narrator. Nadszedł czas na najmłodszego syna, który wyruszył w świat i zatrudnił się u tkacza. Przez cały rok pracował pilnie, przeplatając nici i tworząc piękne tkaniny. W podziękowaniu za jego pracę mistrz podarował mu niezwykłą laskę. Młodzieniec zrozumiał, że gospodarz ukradł magiczne przedmioty. Postanowił działać. Kiedy gospodarz zapytał, czy ma przy sobie coś niezwykłego, chłopak odpowiedział: Mam cudowną laskę, ale tylko w bardzo wyjątkowych sytuacjach mogę jej użyć. Ciekawski gospodarz próbował przekonać chłopaka, by zostawił laskę na noc. Wówczas młodzieniec rzekł: Jeśli tak bardzo nalegasz, pokażę ci jej moc. Kiju sam bij. Laska natychmiast zaczęła bić gospodarza, wymierzając mu solidną nauczkę. Gospodarz błagał o litość, aż w końcu przyznał się do kradzieży i oddał najstarszemu synowi magiczny stoliczek, średniemu osiołka. Zadowolony, najmłodszy syn wrócił do domu razem z braćmi, każdy z nich z powrotem ze swoim cennym przedmiotem. W domu chłopcy pokazali ojcu, co przywieźli. Najstarszy syn rozłożył stoliczek i wypowiedział zaklęcie. Stoliczku, nakryj się, a na stole natychmiast pojawiła się wspaniała uczta. Stoliczku, nakryj się! Średni syn powiedział: osiołku, potrząśnij się, a osiołek wytrząsnął złote monety, zapewniając rodzinie bogactwo. Osiołku, potrząśnij się! Ojciec był wzruszony i pełen wdzięczności za to, że jego synowie nie tylko zdobyli cenne przedmioty, ale również odzyskali je dzięki sprytowi najmłodszego syna. Od tamtej pory rodzina żyła w dostatku i szczęściu, a ich historia stała się słynna w całej okolicy. Każdy wiedział, że biedny młynarz i jego trzej synowie dzięki uczciwej pracy i sprytowi zyskali to, co im się należało – spokojne i dostatnie życie. Tak kończy się opowieść o magicznym stoliczku, złotym osiołku i walecznej lasce, które przyniosły trzem braciom szczęście i dostatek.